Użyj tych trzech słów, a nie będą mogli o tobie zapomnieć. To nie jest magia, to czysta, wyrachowana psychologia. Większość ludzi popełnia ten sam błąd. Są zbyt mili, zbyt dostępni. Nudzą. Prawdziwa siła leży w tworzeniu napięcia, w byciu zagadką, którą desperacko chcą rozwiązać. Przestań mówić jesteś piękna czy jesteś mądry. Te słowa są puste, bezwartościowe. Zamiast tego musisz uderzyć w ich ego, stworzyć psychologiczną potrzebę, którą tylko ty możesz zaspokoić. Chodzi o to, by stali się zależni od twojej walidacji, by pragnęli twojej oceny. Ta technika tworzy w ich umyśle pętlę. Będą analizować każde twoje słowo, szukając ukrytego znaczenia. Są trzy słowa. Proste, ale zabójczo skuteczne. Broń psychologiczna. Powiedz je, patrząc prosto w oczy, w momencie, gdy najmniej się tego spodziewają. Znajdź w nich coś prawdziwego, jakąś unikalną cechę lub talent. A potem powiedz to. Jesteś lepszy niż... Zatrzymaj się. Pozwól, by cisza zrobiła swoje. Ich umysł eksploduje. Lepszy niż kto? Niż co? Będą błagać o dokończenie tej myśli. Właśnie stworzyłeś obsesję. Zdobyłeś ich umysł. Chcesz poznać więcej mrocznych sekretów władzy i perswazji? Zasubskrybuj i skomentuj kontrola.